Cześć kochani, zapraszam Was na kolejny 24-godzinny challenge. Ja jestem Sylwia Testuje, no i zacznijmy wspólną zabawę. Dostałam wyzwanie, aby spędzić 24 godziny z księżniczkami. Tylko z jakimi? Bo ich jest przecież mnóstwo. Ale na szczęście doszedł kolejny komentarz i już wiem, z kim je spędzę. 24 godziny z Anną oraz z Elzą z Krainy Lodu. Będzie odpowiedni strój, będą odpowiednie dodatki, pójdziemy na jakieś fajne zakupy, spotkamy się z prawdziwą Anną oraz z prawdziwą Elzą, no i wyczaruję prawdziwy śnieg, a na koniec wskoczymy do Toca Boca. No bo jak to jest? Wszyscy czekamy na ciepło, na wiosnę, na lato, na pierwsze kwiatki, ale gdy chodzi o krainę lodu, o śnieg i o Frozen, to wszyscy to kochamy. A kto z Was ma ochotę wspólnie razem ze mną zaśpiewać? Mam tę moc, rozpalę to, co się tli. A może wolicie coś z repertuaru Anny? Jak sięga pamięć. Jestem ciekawa, czy Wy macie swoją ulubioną piosenkę z Frozen. Te przepiękne siostry, prosto z krainy lodu. Przede wszystkim rozśpiewane dziewczyny będą mi dzisiaj towarzyszyć przez cały dzień. I najlepsze jest to, że będę mogła sobie wybrać, czy będę śpiewać z Elzą, czyli tę zimową piosenkę, czy też może z Anną. Słuchajcie, nie wiem, na co się zdecydować, ale na początek jeszcze. Skoro mam już taką niebieską bluzkę, która wygląda troszeczkę jak z krainy lodu, no to ubierzmy jeszcze kolczyki. Ja dzisiaj wybieram takie niebiesko-błękitne kryształki. A Wy, którą stylówkę na dziś wybieracie? Przepiękną Elzę, która jest cała jakby oblana śniegiem, jakby obsypana lodem, no i oczywiście w kolorze niebieskim, czy też może kolor zielony. Kwiatki, super wzory, przepiękny gorset, rude włosy, no i oczywiście stylówę Anny.
Jak sięga pamięć, mam tę moc, rozpalę to, co się tli. Wszystkim wbrew, na ten gest nie stać.
Przyznam Wam się szczerze, że ja akurat z Anną i z Elzą mogłabym śpiewać przez cały dzień, ale teraz czas na kolejną niespodziankę. Czary mary, czary mary, uwierzycie w to, że za chwilę pojawi się tutaj śnieg? 3, 2, 1. Oto nowiutkie niespodzianki Snow Color Reveal. Tuby, w których ukrywa się aż 6 rzeczy. W kolorze niebieskim, niby taki mały rozmiar, ale w środku naprawdę jest coś ekstra. Spójrzcie tylko, tutaj mamy taką jakby kryształową koronę. Ale najlepsze jest to, że jedna z tajemniczych dziewczyn wyłoni się z prawdziwego śniegu. Robimy zatem unboxing. Na początek ściągamy sobie tutaj ten papierek.
Chyba możemy tutaj to na górze ściągnąć. O tak. <gasps> Słuchajcie, ale czad, to jest prawdziwy gadżet na głowę. Ja z tego sobie mogę zrobić prawdziwą koronę. No zobaczcie na to. Tutaj jest po prostu taki grzebień dołączony. Odkręcamy. Mamy tutaj oczywiście instrukcje i ulotki, no ale najważniejsze są saszetki niespodzianki. Wydaje mi się, że w tej saszetce powinna być figurka. Zatem sprawdźmy to. O rany! Jaka przepiękna! Zobaczcie, ja wiem, ona jest oblana jeszcze teraz specjalną farbą. Zaraz zrobimy jej kąpiel prawdziwą w śniegu. Ale wydaje mi się, że to jest chyba jakaś mała Anna. Są jeszcze trzy saszetki i ja wiem, że w jednej z nich możemy znaleźć Olafa. Ja znalazłam takie oto gadżety, w tym małą marchewkę chyba dla Renifera. Jest też taka szata do ubrania fioletowa, no ale najważniejsza postać jest tu. A, znalazłam Olafa! Szybciutko przeniosłam się teraz do łazienki, bo wydaje mi się, że tutaj będzie zrobić łatwiej ten śnieżny eksperyment. Potrzebujemy tuby, w środku których mamy takie specjalne saszetki. Ich nie wyciągamy. Teraz do środka wkładamy nasze figurki tajemnicze. Jeszcze dokładnie nie wiemy, jak wyglądają. Dolewamy wodę. Tylko ja teraz nie wiem, czy ma być ciepła, czy ma być zimna, więc wleję tak pół na pół. A słuchajcie, tutaj już zaczyna pojawiać się śnieg. O rany, nie musiałam nawet tego mocno potrząsać. Ale według instrukcji powinnam teraz zakręcić te tuby. Już do obu nalałam sobie wody i potrząsnąć. Wydaje mi się, że już jest gotowe. Zobaczcie, całość jest wypełniona naprawdę prawdziwym śniegiem. Wyleję to sobie wszystko tutaj do miseczki. To samo teraz zrobię z tą drugą tubą. Czy mamy tutaj Annę? A słuchajcie, idealnie nam się trafiło. I Anna, i Elza. I dodatkowo, no nie wierzę, ile tego śniegu jest tutaj, zobaczcie. O, to jest troszeczkę jak taki piasek kinetyczny, bardzo miły w dotyku. Jestem już z powrotem, zadanie wykonane, był śnieg, no i są księżniczki. Mijają 24 godziny, a ja cały czas jestem z Anną oraz z Elzą. Zobaczcie, tym razem są one w takiej wersji. Możemy im teraz ubrać gadżety. Elza ma już ubraną swoją długą szatę, czy też taki długi płaszczyk i nawet ma tutaj takie śnieżynki. Natomiast Anna może mieć ubraną torebkę, ją możemy sobie tak przewiesić przez ramię albo gdzieś tutaj na przykład na szyję, no i oczywiście dołożyć jej przepięknego bałwanka Olafa.
A teraz uwaga, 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 bo ja tutaj mam jeszcze dwie takie tuby, które będę otwierać na tych krótkich filmikach, shortsach. Ale jeżeli chcecie sprawdzić razem ze mną, co tam jest w środku, to koniecznie musicie zasubskrybować mój kanał. Zrobiło się późno, ja jestem głodna, a obiecałam Wam jakieś zakupy. Chodźmy do jakiegoś sklepiku, takiego osiedlowego, no i sprawdźmy, czy tam znajdziemy jakieś fajne słodycze albo coś do jedzenia właśnie związane z krainą lodu, z Anną, z Elzą, albo po prostu z jakimś kolorem niebieskim. Wróciłam, zmarzłam okropnie. Słuchajcie, niby świeci słońce, ale jest potwornie zimno, zupełnie jakby nastała prawdziwa kraina lodu. Tylko słabo, bo nie znalazłam żadnych fajnych słodyczy, ale za to mam soczki, a na nich Elzę, Olafa. Po drugiej stronie mamy naszego Svena, no i oczywiście jest jeszcze Anna. Te soczki akurat są mega fajne, idealne takie na orzeźwienie. Wybieram sobie ten soczek, gdzie mamy Olafa. O rany, uwielbiam sok o smaku jabłkowym. Pokusiłam się tylko i wyłącznie na jedną rzecz. Wybrałam sobie lizaka. Sugerowałam się kolorem. W końcu niedługo Wielkanoc, więc mamy tutaj zajączka czy też króliczka, ale w takim śnieżnym kolorze. Przetestujmy jeszcze jego smak. Niestety trochę ucierpiał i stracił już połowę ucha, ale jest przepyszny.
Pierwszy raz, jak sięga pamięć, rozpalę to, co się tli. Pierwszy raz, jak sięga pamięć.
A teraz czas na Toca Life World. No i udowodnię Wam po raz kolejny, że w tym świecie również pojawi się Anna oraz Elza. No i może nawet stworzymy jeszcze innych bohaterów z Waszej ulubionej bajki Kraina Lodu. To co? Zaczynamy! No i od razu przechodzimy do kreatora postaci. Pierwsza, najważniejsza, królowa, czyli nasza przepiękna Elza. Zaczynamy najpierw od karnacji, teraz zmienię jej nieco mniejszy nosek. Brwi oczywiście zrobimy jej takie tradycyjne czarne. Jeśli chodzi o fryzurkę, no to nasza królowa musi mieć zapleciony oczywiście warkocz. Wiecie, te disneyowskie postacie mają te noski dosyć takie charakterystyczne. Teraz czas na rumieńce. Zróbmy sobie rumieńce w takim kolorze.
Dosyć spore na tych policzkach. No i z tego co pamiętam, to ona chyba miała piegi, a przynajmniej kilka takich piegów, więc może wybierzemy sobie to, może nieco jeszcze ciemniejsze, o coś takiego. Zobaczcie, tych rodzajów piegów jest tutaj mnóstwo, a ja bym chciała, żeby one były tak wokół nosa, nie na całej twarzy, o, ale właśnie w ten sposób. No i na sam koniec najłatwiejsza rzecz, musimy jej wybrać sukienkę. Jednak ja pójdę w klasykę i wybierzemy sobie niebieską. No jest pięknie. Na sam koniec jeszcze tylko na głowie korona. No to teraz szybciutko tworzymy jej siostrę. Anna musi mieć odpowiednią karnację, również taką jaśniejszą może jej zróbmy, może coś takiego. Nosek od razu nieco jaśniejszy i inny kształt. On musi być bardziej taki okrągły. Ten mi się podoba. Oczy jej zrobimy inne, takie duże. Brwi oczywiście brązowe, ale nieco większe. Ona również musi mieć piegi i również musi mieć jakieś fajne zrobione policzki. No i teraz czas na sukienkę. Anna miała taką sukienkę w kwiaty, ale chyba jednak pokuszę się o coś takiego i poszukamy czegoś we włosy. Ona miała takie wstążeczki. Może po prostu damy jej takiego zielonego kwiatka. A jej ukochany, pamiętacie jak miał na imię? Oczywiście Kristof. No i tutaj możemy zaszaleć. Ja dokładnie sprawdziłam, jak on wygląda. No i zaraz Wam pokażę, co tutaj teraz wymyśliłam. Nosek musi mieć nieco większy. Oczy zrobimy mu takie duże. Brwi ciemnobrązowe i oczywiście muszą być zdecydowanie grubsze. Uśmiech, wiecie, taki co to nie on, taki przekrzywiony na bok. On ciągle robił jakieś śmieszki, jakieś heheszki i myślę, że to będzie okej. On też miał poliki zaczerwienione, zresztą jak wszyscy tam, bo był śnieg, było zimno, był mróz, więc te policzki zrobimy mu takie nawet dosyć mocno widoczne. Piegi również, ale dosłownie tylko ich kilka. Włosy teraz łatwo. Wybierzemy sobie kolor brązowy, jakiś odpowiedni odcień. Myślę, że ten będzie ok. No i teraz wybieramy sobie fryzurkę. Fryzura taka rozczochrana, bym powiedziała. Włosy powinny być troszeczkę na bok i troszeczkę dłuższe. Chyba mam tę idealną fryzurę. A, o to mi chodziło! Jest przepięknie. Teraz czas na odpowiedni strój. Strój kogoś, kto pracuje. No przecież on pracował przy lodzie, więc może tutaj gdzieś będą te stroje takie odpowiednie. Powinien mieć właśnie coś takiego. Rękawiczki, golfik. I ja bym chciała dorzucić mu na głowę jeszcze jakąś czapkę zimową. Anna oraz Elza są w zimowej krainie, no i tutaj pada śnieg, mamy mnóstwo puchu i są kule śnieżne. I z nich zbudujemy sobie Olafa. Potrzebujemy jedną kulkę na dole, drugą Trzecia z głową. I mamy to! Olaf jest zrobiony, dziewczyny są zachwycone. W końcu pojawił się ich lodowy przyjaciel. Teraz przenosimy się daleko do lasu, gdzie jest z nami Kristof. Powinien mieć marchewki w ręku, ponieważ on szuka Svena, czyli swojego przyjaciela, który jest takim oto wielkim zwierzakiem. Zobaczcie, jak oni fajnie razem wyglądają. Mam nadzieję, kochani, że odcinek Wam się spodobał. Czekam na kolejne komentarze. Dajcie mi zadanie. Ta ekipa wygląda super. W końcu jest to Frozen, czyli ukochana bajka przez wszystkich, Kraina Lodu. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia. Pa, pa!